Dziękujemy, dziękujemy całym sercem z wszystkich sił.
Właśnie miałem spotkanie z zespołem Tirlitonki, którzy zdobyli bardzo duże wyróżnienia na kongresie czy festiwalu zespołów takich tanecznych na Węgrzech. Jestem dumny z tego, że nasz zespół kołobrzeski jest naprawdę znakomity, a i zdobywa takie duże laury dla siebie i dla Kołobrzegu.
Razem z naszym zespołem Tirlitonki byliśmy na Węgrzech w miejscowości Veszprem i tam zdobyliśmy kilkanaście nagród.
W tym nasz taniec Przaśniczka za złoto, Przemijanie drugie miejsce.